Siema, siema, dzisiaj robimy opening trzech paczek piłkarskich. Tutaj są dwie Michuksa. Przywitaj się.
Siema, siema.
Pierw ja będę otwierać. Trzymaj, Michuks, kamerę. Otwieramy. O!
Jeśli ci wyleci druga Golden Baller, to nie wiem.
De Bruyne, fajne, fajne. Taka, taka.
Jeśli ci kolejna Golden Baller wyleci, to nie wiem.
Ruben Dias i Malo Gusto. Gustavo, but you can call me Sas. Druga paczka. Jakiś, kurde, jakiś chiński klub.
Chyba tutaj złoty.
Taki. O, Courtois! Top keeper. Fajne. Taka. Taka gówniana. Chelsea. Taka i taka. I ostatnia paczka. Jakiś bramkarz. Taki.
Już myślałam, że masz złotą kartę.
Martinez. I jeszcze wam, jeszcze wam, a nie, dobra, to teraz mój kolega Michuks będzie otwierać.
Okej. Okay.
Będziemy właśnie jechać rowerami po album.
O.
Taka, Brazylia.
O, Real Madryt, Valverde.
O! Valverde, ja trafiłem Courtois.
Kolejny Real Madryt, Camavinga.
Camavinga!
John Victor.
John Gill. John Gill.
Ktoś, nie wiem, co to za klub, Argentyna.
Tak. I ostatnia karta to będzie taki.
Uwaga. O.
Jaki?
Edinson Cavani.
Okej. Jest.
Okej, ostatnia paczka.
Może będzie fajnie.
Wbijajcie na mój kanał, bo u siebie na kanale będę nagrywać, jak robię opening albumu.
To będzie może na dworzu, nie?
Aha. John Neville.
Jeśli będzie. Argentyna, kto to? Anarda.
To tutaj.
Uuu.
O, New Hero.
Ne Nef Hero. Pokaż do kamery.
Turcja.
Taki fajny.
O!
I pokaż. No i dobry bramkarz. Ja myślę, że opening był fajny. Wbijajcie na kanał Szelusia. Czy Szeluś, nie pamiętam.
Mhm. Czy i mi, i mi Hooksa, bo będzie opening albumu.
Ja muszę zmienić nazwę. Tak. Tak, ja wam pokażę moje karty. Ja mam tam słabe karty, ale mam... Ja z pierwszej paczki trafiłem kartę Golden Baller. Wy to rozumiecie? Z pierwszej paczki. Na razie. Będziemy robić opening albumu. Na razie.